Siema, jestem Groch, jest ze mną Joker.
Siemanko.
Dziś atakujemy posiadłość. No co koleś porobił, ty? Ale dawaj, dawaj tego kolosa trzeba zaorać. No kurwa. No i co mnie... Kolos tu lezie. Chyba się wyjebał. No kurwa mać. Nie idź tutaj, czekaj, ja się do ciebie stulam. Tam snajperzy walą.
Widzę.
Coś z boku. Pierdala.
Nie widzę go. Ja tu bliżej ktoś podszedł.
No.
Jebłem cię?
Nie, koleś mi zabił. Ale byłeś blisko. Nawet tych snajperów musimy wyciąć. Ja tu będę pilnował, ty ich olej.
Ten cwel tam za drzewem był ostatnim razem. Dostał. <laughs> Jednak był.
Sobie tam podejdę. No to chodź.
No tylko wiesz, nie za tak agresywnie, bo będzie wjazd na chatę. A i u góry jest frajer. Słuchaj, jak drze mordę. O kurwa, chowaj się, ee, kolego.
Ale cię pecie, ty.
No nie widzę cwela. Tu jesteś, suko. Granat.
Załadałem dwóch snajperów.
A mnie zara, zaora kolos chyba.
Kolos tu jest?
Skąd ja to wiedziałem, no? Kurwa, kolos za rogiem. Dobra, siedzi. Oj, co to? Jeszcze jeden?
Kolos?
Czekaj. Nie wiem. Bez przesady. Kolos idzie, ej! A ja zaraz jedne. Ja mam low H P, ty! Ratuj! Chowaj się za głazem, idzie.
Leży. Ło, tu koleś jest koło nas od razu. Ta dziwka. Kurwa, uważaj, uważaj, idzie tu! Patrz, wszystko. Dalej.
No, no, no. Snajper na tym. O właśnie tam, gdzie jest, na minimapce masz.
Leży.
Coś czuję kolosa za rogiem. Szkoda, że stunów nie mam.
Ja mam jeszcze cztery. Leży. Tam był jeden chyba. W każdym razie leży. Mm, tu nic nie ma. Dawaj, wbijamy im tam powoli.
Czekaj, bo oni tu będą na dole. O, kurwa.
W domku są! Wracaj!
No nie mogę, bo zobacz, co się dzieje. Te. W oknie. Tu gdzieś. Tam na dole jest snajperów sporo.
Kurwa, się muszę położyć. Czekaj. Jak teraz będzie kolos, to przypierdolone.
Jak coś, to stun na lewo rzuca, nie? Oła.
Widziałeś tych snajperów? Zabiłeś tych snajperów? Joker, zabiłem.
Nie, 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 nie wszystkich na pewno. Jednego tak.
Uważaj, kolos chyba idzie. Nie, nie kolos. Malny gościu.
Czekaj. Oła.
W domku znowu.
Kolos, kolos w domku. Nie wal do mnie. Dzięki.
Patrz, czterech tam.
Kolos tu idzie od lewej.
O, uciekaj! Kurwa, no nie uciekniemy.
Wal, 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 wal. Dobra, ostatni, wal. Kurwa, dopierdol szmatę.
Jest.
Ej, granata ci rzuciłem, uciekaj!
A jeszcze chciałem z kozy pojechać.
Myślałem, że tam nie pobiegniesz, ty. <laughs> Tam grenade'a rzuciłem.
<laughs> No, dzięki za uwagę.